To Markarth, najbezpieczniejsze miasto pogranicza.
Może zabierzesz do domu biżuterię?
Yes?
Mam nadzieję, że trzymasz się z dala od kłopotów.
Nie, nic. Przykro mi.
Hej ty! Obrońcy świtu przyjmą w swe szeregi każdego, kto gotów jest przeciwstawić się rosnącemu zagrożeniu ze strony wampirów.
Byłoby znacznie cieplej i przyjemniej z pełnym garncem miodu.
Co ty na to? W porządku.
Pogranicze należy do renegatów! Hej!
Niech ktoś coś zrobi!
Jesteśmy prawowitymi władcami Markartu!